Ciekawostki o legendzie Syrenka Warszawska plus legenda w obrazkach. Elena Zyngiel i Anna Długosz. Krótkie ciekawostki o legendzie. Syrenka symbolem kojarzonym z miastem nad Wisłą od tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego roku. Syrenka kiedyś miała tułów potwora ze skrzydłami, nogi byka, lwi ogon i była mężczyzną. Syrenka jest bohaterką kilku warszawskich legend. Wszystkie wyznaczają jej rolę patronki i opiekunki miasta. Legenda. Syrenka warszawska w obrazkach. Spotkanie trzech rybaków nad Wisłą. Ponowne spotkanie trzech rybaków nad, tym razem o pełni księżyca z latarniami. Złapanie syreny w sieć i wniesienie jej do chaty. Rozmowa syreny z rybakiem, by ją wypuścił. Wypuszczenie syreny przez rybaka. Ucieczka syreny z rybakiem. Złość pozostałych rybaków i słowa syreny. Śpiewałam dla was co noc, bo was polubiłam. Chciałam wam towarzyszyć, żeby w razie potrzeby ostrzec was przed niebezpieczeństwem. A wy złapaliście mnie jak zwykłą rybę i chcieliście sprzedać za garść złota. Dlatego was opuszczam. Jeżeli wrócę, to tylko z mieczem i tarczą, aby was bronić. Ale pojawię się tylko wtedy, gdy niebezpieczeństwo będzie tak wielkie, że sami sobie nie poradzicie. Zniknięcie rybaka z syreną. Syrenka warszawska nie pojawiła się do dziś. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję za uwagę.